Siema! Dobra, elo panelo. Widzowie, dzisiaj e, otwieramy siłownię, nie? To trochę niepokojące. Co to jest? Dobra, coś tu się działo, zanim otworzymy siłownię? Bo tak, yy, nie wiem, czy wiecie, otwieram dzisiaj siłownię, tak? Będą karnety na siłownię, będzie można wejść. Nie wiem, jak mi pójdzie, nie wiem, jakie fundusze na to trzeba, trzeba zrobić. Yy, kobiety wpuszczamy dopiero yy, do lat piętnastu, w sensie od kurwa lat osiemnastu, od osiemnastu wpuszczamy, żeby nie było problemów. Widziałeś, co ona mówi o tobie, że jestem jebanym grubasem? Serio?
看的英国人哪里看得懂屌你老母哦？
Niech spierdala.
主播是新人吗？是的，我是。
Oglądaliście już Konopskiego, czy nie? Co coś ciekawego?
Andrew Tate został po...
Andrew Tate.
Wczoraj w internecie wybuchła gigantyczna afera w związku z niecodziennym zwolnieniem pracownika przez Skype'a.
Zara, potem odpalę siłkę.
Kto kuźwa używa Skype'a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Post użytkowniczki na Twitterze zebrał już ponad...
Moja ta, moja, moja wychowawczyni w technikum y, chciała używać Skype'a, bo nie miała korzystać z Discorda i powiedziała, że lekcje będą na Skype'ie.
Graficzka z Radomia znalazła pracę w firmie Janusza, który nie był usatysfakcjonowany, że
O kurwa, ty! Jaki, jaki kajdan ma, ty! Kurwa.
Janusza, który nie był usatysfakcjonowany, że pierwszego dnia pracy zrobiła osiem wizualizacji, czyli mniej niż starsi stażem graficy, którzy podobno i tak byli pod wrażeniem wykonania ich aż tylu. I szef zareagował na jej pracę niesamowitym profesjonalizmem na czacie Skype'a. Co?
Było dziewięć w nawia- było dziewięć w gwiazdkach.
Proszę? Chyba pani żartuje. To dziękuję, do widzenia. Ja nie płacę za naukę. Przykro mi, ręce opadają. To już takie personalne się zrobiło
Jak można przyjąć kogoś nowego do pracy i powiedzieć mu, że co? To nie, to ja dziękuję, nie płacę za naukę.
w pewnym momencie. Dalej mamy, czy pani uważa, że firma powinna płacić za naukę programu graficznego? A co kobieta odpowiedziała? Mówiłam na rozmowie, że korzystam z programów Adobe i nie było problemu z zatrudnieniem, więc jestem zdziwiona. Szef odpowiedział, ale ja jestem. Do widzenia. Janusz znowu odpowiada, jeśli podejmujesz stanowisko, to proszę wykazać się kwalifikacjami.
A, nie musiała tego pisać, nie?
Do widzenia, żegnam.
Podejmujesz stanowisko, proszę się wykazać kwalifikacjami. Jakby ona mu chyba podała kwalifikacje na rozmowie, tak?
Jako grafik z jakoś dwunastoletnim doświadczeniem w pakietach Adobe, szacun, że ogarnęłaś dwa dni Corela na tyle, by nastrzaskać Januszowi dziewięć wizek. Przecież to się kwalifikuje na premię za pracę w prehistorycznych warunkach. Więc
Aha. To ona to jest jakiś w chuj talent w takim razie.
zaczęło się kopanie, ludzie bardzo szybko ustalili, o jaką firmę chodzi oraz kto jest właścicielem, czyli pan Dariusz. Chłop na instagramowy profil firmy wstawiał zdjęcia wódeczki z kolą oraz
O kurwa, wódeczka, Pepsi, jajko na zagryzkę. No kurwa, nieźle, nie?
ciężko pewnie będzie się podnieść tej firmie po takiej fali negatywnego P R u i możliwe, że zainteresuje się nią Państwowa Inspekcja Pracy.
Można tak sobie o kogoś wypić, powiedzieć, nie, to ja dziękuję, nie? To chyba nie jest chronione, nie?
Co chodzi z Ryanem?
Teraz przegadamy, co dzieje się z młodym bokserem, czyli Ryanem Garcią. Garcia ma tylko dwadzieścia pięć lat, a już na swoim koncie może pochwalić się tytułem tymczasowego mistrza świata w wadze lekkiej, dwudziestoma pięcioma stoczonymi walkami, z czego tylko jedna była porażką, a dwadzieścia z nich zakończyło się nokautem przeciwnika.
O kurwa.
Posiada wielomilionowe social media i zarobił z boksu ponad sto milionów dolarów. I według pokerowego środowiska bokser ma przegrywać ogromne sumy i po prostu rzucać pieniędzmi w kasynie jak kretyn.
What I know about the poker games that he's losing millions of dollars at, basically just throws money.
No.
He's like an idiot.
Do tego dochodzą jego dosyć odklejone wypowiedzi, jak chociażby w tym klipie, gdzie twierdzi, że pokona Seana O'Malley.
And I would destroy Sean O'Malley.
Koleś jest mistrzem wagi kogucie w U F C, a pamiętajmy, że Garcia to bokser. Instagram boksera zmienił się też w taki po prostu spamerski śmietnik.
No nie ma chuja, przecież O'Malley to...
Wrzucił tam snippet jakiejś swojej piosenki, w której mówi, że jest błogosławiony. Szybko też ją usunął. Wyzwał do walki Jake'a Paula, pisząc, że go poważnie skrzywdzi.
<laughs> Kurwa.
I dziwne, bo Garcia współpracował z Jake Paulem.
No Jake Paul nie waży od niego tak ze czterdzieści kilo więcej?
Wstawił też na swojego Instagrama stare nagranie z ex-dziewczyną, mówiąc, że dalej ją kocha, wcześniej wrzucając post o swojej obecnej dziewczynie. Na jego Instagramie pojawiło się też nagranie sugerujące, że bokser nie żyje. Dość szybko okazało się, że to jest fake, jednak jego stan na pewno nie jest stabilny. Apogeum miało jednak miejsce podczas voice chatu z Andrew Tate'em.
Kurwa.
Garcia podczas rozmowy stwierdził, że był m***owany przez członków Bohemian Club.
Bro, they f***ing took me to the f***ing woods, bro. I'm not f***ing joking, bro. I have f***ing proof, bro. I, bro, I f***ing will show you every f***ing video you could ever f***ing believe. Bohemian Grove is real.
Członkowie klubu mają się spotykać co roku w Bohemian Grove w Kalifornii na dwutygodniowym obozowisku. Miejsce ma skupiać wyłącznie mężczyzn, a dostać można się do niego jedynie za zaproszeniem. Garcia w rozmowie z Andrew Tate'em stwierdził, że przetrzymywali go jako zakładnika i zmuszali do oglądania k***ów na małych dzieciach.
Tied me down, and they made me fucking watch, dog. I was two years old, they raped me.
Więc najpierw stwierdził, że został wykorzystany seksualnie, jak miał dwa lata, a potem jednak, że został związany i zmuszony do oglądania takich czynności.
To jest albo problem z głową, albo... Albo to wydarzyło się naprawdę i zryło mu beret i nie wie, co się dzieje, nie?
Dzięki
Project Bluebeam is the fact that aliens...
z owej technologii ma korzystać amerykańska armia i ma to polegać na wywoływaniu halucynacji poprzez określone wiązki dźwięków. Dodatkowo bokser wspomina o tym, że Disney odpowiada za dwa tysiące zaginięć dzieci rocznie.
Kurwa.
How many kids get abducted at Disneyland every year? two thousand.
What?
Nawet wczoraj odpalił się na Logana Paula oraz K S I, zarzucając im, że napój Prime niszczy organizmy dzieci, smakuje jak gówno i ma szkodliwe składniki. Liczę na to, że zobaczymy jeszcze Ryana w ringu, nawet nie w tej najlepszej formie fizycznej, ale przede wszystkim psychicznej.
Szkoda go trochę, jak kurwa ma takie problemy z banią. Zagraniczna streamerka Twitch żyje jak pies. Swoje potrzeby załatwia na zewnątrz, ma swoich opiekunów odpowiedzialnych za wyprowadzanie i to szczeka.
I to ja jestem pojebany? Ja jestem pojebany? Dobra, błogosławieństwo. Eee, otwieramy, kurwa, siłownię. Jak się nazywa siłownia? O, o, dobra. Pompyn. Pompyn. Dobra, to jest kurwa zajebista nazwa. Pompyn. Pompyn. O kurwa! Przy... Ja pierdolę, ty, ja się przestraszyłem. Uporządkuj papierki na okularach. Jakich okularach?
Witamy z tej strony Robercik Dynamit oraz Cale W K Dzik.
O.
Doceniamy, że promuje pan Sportowa Polskę.
Witam.
Mamy nadzieję, że w szatni będzie jebało spoconymi jajami. Faceci będą ćwiczyć w klapkach i z kodem masło będzie zniżka na suplementy spod lady.
Oczywiście.
sto procent albo nic.
Tak. Tak, tak. Będzie jebać spoconym jajem, a pod ladą będziemy sprzedawać y, suplementy z y, niewiadomych źródeł. Co mam zrobić? Kup przynajmniej dwa wyposażenia. Yy, no to ławeczka na pewno. Na pewno trochę tych. Kup cztery kabiny do przebrania. O tak, żeby jeszcze mógł ktoś za nim stanąć. O kurwa, jakiego... <laughs> Ale kto to spawał, kurwa? No hantelki, kurwa, damy tu, nie? O, tak o, elegancko. Kabiny do przebierania w szatni? Co to kurwa jest? To dla kobiet? Nie, no bez sensu. O, i jest jeszcze damska. No jak jeszcze kurwa w damskiej też są przebieralnie, to spoko, nie? Czekaj na swoich pierwszych członków. <gasps> To już?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko, niech pani mnie dobrze słucha.
Tak?
W pani domu jest bomba.
Co to jest?
Może być dwadzieścia, szmato pierdolona.
Chcę się zapisać na członkostwo standard.
Zobaczymy, kurwa, czy się tak będziesz cieszyć.
Oto moje I D. Roman Erikson.
Ty
Co on chce? Standard.
Już zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
Dzienna opłata osiemset dolarów? Czekaj, dzienna opłata osiemset dolarów, a dzienna wypłata dwieście? O co tu chodzi?
No zobaczymy.
I co on idzie, idzie się przebrać?
Weź sobie normalnie.
O.
Ale każda środa to dzień klatki.
Trzeba, trzeba.
Cała Polska wierzy na gym się wjeżdża jak Włodar.
Trzeba zrobić... O. Co ty kurwa zrobiłeś?
Powiedzie to po raz pierwszy i ostatni. U mnie cały tydzień jest dzień kota, ale każda środa to dzień klatki.
Na ławę od razu zapierdala.
Wstaję rano, kiedy ty zarywasz nocce. Jakiś kasztan czeka na hot doga. Powijam dwa cztery i mówię do zoba.
O!
W windzie szybka fotka żda, fajna fitnessiara zna Włodara.
<laughs> Kurwa, ale ty, to dla niego w chuj lekkie jest.
Bo przy mojej muzie nieraz była, mogę cały tydzień jest dzień kota. Ale każda środa to dzień klatki.
Rozpierdolił.
Cała Polska wierzy na gym się wjeżdża jak Włodar.
Sztangę się odkłada, kurwo jebana.
Powiedzie to po raz pierwszy i ostatni.
Dar powiedziałem po raz pierwszy i ostatni.
Eee!
Dzwoni mama, pyta, czy pomogę wnieść zakupy.
Konkurencja, kurwa!
To idealny patent, aby dopompować buły.
O kurwa!
Teścia mam wysoko, mimo wybrała maczka. Na mnie wspólny piątek w klubie, to ja, ty oraz sztanga.
Da się to podpierdolić?
Po robocie zrobiłem jej focie.
Dawaj!
Wtedy zapytała, kiedy się widzimy, kocie. A kiedy zatęsknisz, na tydzień kota. A na początku włoda, muszę dbać o sen do zoba. U mnie cały tydzień.
I co, przejebałem czy wygrałem? Aha, rozjebał mnie i se poszedł. Ty, koszulkę ze śmieci wyciągnął debil. Ja pierdolę, hantelki się odkłada, noż kurwa mać. No powiem wam, że ta siłownia za darmo oferuje trochę więcej.
Deka nastawy, więc chudy, więc się nie zna.
Ty, wróć!
Ja mam rozpiskę Schwarzeneggera.
O kurwa mać, Monika Stone.
Chcesz urosnąć? Sam wybieraj. Siłka, boks, teścia seta, kij siekiera, tyś feta, który latają dziwka ręka.
Ty, on drugi trening już napierdala.
Kawał chupa, steki mięsne, białka szejki, na imprezę brak kolejki, nogi chude, trener łapę, kluby, brak wątroby, chłopie brak tu zrobić, chuja wbijam, swoje zdrowie, chudy być chyba w grobie, na siłowni, naturale, dupa jak sita, nie biorę wcale, tylko bia...
Kurwa, sorry. Dobra, kupię więcej sprzętu. Bieżnia, rowerek, mata do jogi. Chuj, to też kupię. I, i drążek.
nie czyta tu healtha, duży brzuch, silna ręka, mało powtórzeń, pa.
Co to kurwa jest? Spocił się. No to bieżnię tutaj przy kasie zrobimy, nie?
Kawał chupa, kawał chupa, kawał chupa.
Wiadomo. <laughs> Ale ujebane gównem jest ta bieżnia.
Kawał chupa! Biceps klata, wielka masa, duże chłopy, swoją w klapkach, Nolwa Viagra, Tinder Roxa i odloty.
Matę do jogi tutaj. Najlepiej, żebym jak se siedział przed...
Tutaj rządzą wielkie chłopy.
Dobra, zajebiście. No nie wiem, tak tu spierdolniemy, nie?
Halo?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
O, witam, dobry wieczór.
Tutaj bieżnia fajna jest wystawiona.
Kurwa. Standard, Victoria Williams.
Elektryczna, bodybuilder. Na tym idzie schudnąć?
Pewnie. Ty trzeci raz w ciągu dnia chłop przychodzi, nie?
Naprawdę była bardzo mało ważyła.
No właśnie, ja... Taki dym.
Zmieniamy kurwa płytki.
Nie no, tak na serio, to tak z piątkę, bo dych rzucam
Na gumowe.
Kurwa, wchodzę na Twitcha, patrzę Popo Gym Simulator, mówię o zajebisty streamek I R L z siłki, wchodzę na stream, a tu jakiś buldożer
jej trochę na bok, nie? Da się na, na bok, ale czasami faję przytrzaśnie.
Ja pan zadzwonię tak porobić żarty, czy tak na serio?
gra w silownię na komputerze.
Nie, serio, mówię panu, sytuacja jest taka, że można kurwa do
Weź się za siebie grubasie, daj dobry przykład, a nie opierdalasz kolejnego
Zamknij pizdę.
Cebulowskiego do uwagi iść.
pączka.
To nie, to, to po świętach, żeby dupy nie dawać.
No, powiem szczerze, tak wybieram się, no.
O kurwa, ty, no fajnie to wygląda teraz.
To panie, pakuj się pan w samochód.
Relaks, sto procent. Dawaj kręć skuna, zajarać chcę. Relaks.
Tak, przystanek Amsterdam, a tam to wiadomo, zwiedzimy sporo, coffee.
Ale zapierdalasz, ziomek. Ty prawie fula jebnął. O, siemanko, tutaj bracia przyszli.
Wariackie życie, takie mam, jakie kocham, nikt mi tego nie zabierze, to cenniejsze od złota.
Co pan potrzebuje?
Lecę bez obaw, bo jestem z ziomkami, z nimi na pewno nie zginę.
Roman Hopkins, standard, proszę bardzo.
By jestem w stolicy zabawy, to szaleję, jest jazda, zamieszanie, którego twa bania nie ogarnia już powoli.
Mateo Stevens? Na standardzik, proszę bardzo.
Na bok wszystkie stresy.
Ty znowu pier... Ale jebie od niej, ty! Wydupcaj!
Nowy przedmiot odblokowany! Bar z witaminami! Oj, to nie będzie zwykły bar z witaminami. Głośnik, telewizor, cytat motywacyjny. Dobra. Lepsza na klatę. Lepszy stojak na hantle, lepsza bieżnia, lepszy rower, lepsze to. Dobra, wszystko kupuję. To jest kurwa lepsze niż to? Kolejny. Pyk. No i to jest kurwa ładna już. O, idealnie. Teraz git, nie? To dać może tak. Okej. To na klatę też. Dobra. Ty no kurwa, jest, jest git. O kurwa, ja tu mam dom! O kurwa, co jest? Pieski. Tego biorę. Za ładny jest na suchara. Nazwę go Paweł. O! O kurwa, ja muszę... Ale chodzi za mną! O kurwa, ja mieszkam w jakimś garażu jebanym. O, <laughs> ja pierdolę! E, a gdzie mój piesek? O kurwa, jaka bieda. O ja pierdolę. Dobra, będziesz pilnował naszego dobytku, Paweł. Uzależnienie od pompowania. Aha, to jest ten sklep z witaminami. Ale to mój czy nie? A, to dla pieska. A ja mu kazałem zostać, no chuj. E, Paweł. O, biegnie! Ej, uważaj, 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 ja pierdolę.
Hot sixteen Challenge rozpoczęta przez Solara.
Masz, zjedz se.
Egoisto, dziadka nie masz, mój zadupcza na skuterze tak szybko. Niech to leci wirusowo, tak jak chiński nietoperz. W sensie nie tak bardzo.
Never stop until you win. Eee! Kurwa jebana, uważaj se! Ty zarywał do niej! Ta się kurwa cała spociła, nie? Jak on na nią patrzył. Kurwa, nie żyje. Nie, leży se. Ja co? Wydupcaj kurwa! Perwersie zajebany. Niesamowite te perwersy są na tej siłowni.
Szukaj wiatru w polu.
O kuźwa. Dobra. Palek. Aaaa!
Jebie od siebie. Ty kurwo pierdolona! Wydupcaj! Przepraszam, proszę pani, czy wszystko jest w porządku? Nie chciałbym, żeby pani się źle czuła na mojej siłowni. O kurwa. No ale ty, nie wiedziałem, że siłownia od razu tak prosperuje. O kurwa. Idź na rynek i kup kurczaka z ryżem. <laughs> O kurwa mać. Dobra. Wszystko kurwa kupię. I co? O. Czy mogę prosić shake białkowy? Eee, eee, proszek białkowy pięć proszków białkowych i woda pięć. B C A A, kurwa. Yy, sernik. Nie, dobra, czekaj. Mleko białkowe, soda. Zastrzyk białkowy, białko serwatkowe. Batony białkowe, orzeszki, kreatyna. Dobra, wszystko kupię, kurwa. O. Proszę. Dobra. Trzeba ponaprawiać lekutko sprzęcik. <laughs> Kurwa, restauracja w siłowni. Od razu kurczak z ryżem. Masz, opierdol se. Telewizor. Ja pierdolę, jakie zajebiste! Ale kuźwa, ty, nie ma dźwięku. Ty, może ja otworzę swoją siłownię I R L. Ludzie zawsze są chętni na, na ćwiczenie. O, nowe klientki. V I P! Pierwszy V I P! Dzienna opłata tysiąc sto! Caitlin Gordon! Jesteś moją ulubienicą od teraz. Dru... Lily Hunt! O kurwa, szybko, czekajcie, mam perwersa pierdolonego, wydupcaj stąd, kurwa. Ty kurwa, no... Wy jesteście jacyś pierdolnięci? Dziewczyna chce poćwiczyć? Ty kurwo jebana. Ty szmato. Pewnie niską klasę kupił, żeby na dupeczki upatrzyć. Ty, no nie oszukujmy się, ale w kurwę ludzi tu przychodzi. Pracowników za... Ty kurwo, wydupcaj. No ciekawe, czy się kurwa umyć pójdzie. Ty, idzie! W ciuchach się myje, jaki oszust jebany, kurwa. To co to jest mycie na młodego do chuja? Sufit. O kurwa. Zajebiste. Idziemy spać. Ja pierdolę i znowu <laughs> na melinę, kurwa.
Zmienili się w graczy.
Oj, do roboty. I teraz tak. Wyciskanie leżąc. Kurwa, to jest najlepsza ławka.
On zapina mnie.
Najlepsza bieżnia, jaką mamy.
Nawet nie wiem, co to ból.
No to co, to tutaj bramę pierdolniemy, nie? O kurwa! Mike! Środek czyszczący! Dobra, zatrudniam tu Kana. On posprzą... Kto cię wkurwił, pani koleżanko? O ty kurwo jebana! Ty w konia wali! Konia wali, ty, pod prysznicem! Ty kurwo! Wydupcaj! Nie, ty jesteś kurwa obrzydliwy, nie? Ty też kurwa, wypierdalaj! No, a ten jak zapierdala? Elegancko. Ty, ten w dżinsach normalnie napierdala.
Pompa przy pompie brakuje już rąk.
Lukisteve, odpal boombox, bo po cichu to są kpiny. Wieśniaka kolana obawiają się murzy.
No. Wiecie co? Na męskie jednak chyba niebieskie bardziej pasuje, nie? Co sądzicie?
Będą czterdzieści dwa centymetry.
O, mechanik! I pracownik baru.
Tak, jakie?
Personel ochrony?
Sos pomidorowy, papryka, pieczarki.
I co, on sam będzie ich napierdalał?
Chyba trochę już nałożyłem.
O, jest w drodze, ty.
Ja pani możemy zrobić mieszankę.
I będzie pracować.
Albo jedno, albo drugie oliwki.
A można zrobić tak, że daje pani jedne oliwki w normalnej cenie, a potem za...
No i zajebiś. Ty kurwo jebana, wydupcaj.
No dobra, no to będziemy kombinować inaczej trochę.
Elegancko jest. Maszynę Smitha tu pierdolniemy. Co jeszcze tu dokupić mogę? A lustra gdzie? No nie ma. Tu bym lustra pierdolnął. Idź do kasyna? O, cześć koleżanko! Co tam? Jak się bawicie, dziewczyny? O, a co taka piękna kobieta w klubie robi sama? No. S? Aha, no na pewno, kurwo jebana. Alinuję! No chuj, najwyżej Paweł nie będzie miał co jeść. O kurwa. Ta! <laughs> Teraz to już nawet żadna na mnie spojrzy, jak ja mam sześć na koncie. Nie martw się, Paweł. <laughs> Ogarniemy to. O! O tak! To jest kurwa siłownia. Trochę laguje, nie? Ale... Ty dobra, wymieniam kurwa płytki na wszystkie, wszystkie płytki wymieniam. Wyjebane mam. No co, tutaj chyba nie będę płytek wymieniał, nie? E, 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 e! Ty kurwa popierdoliło cię?
Podglo... Ty... Ty kurwo jebana! Uff, ale pierdoli. No, teraz chyba klasunia, nie? O!
Zęzę, choć pompa przy pompie brakuje już rąk.
Klub bokserski. Automat z napojami.
Tsunami musimy się.
Dobra.
Synkuję w uszy, przestań, my jak wielki czarny chuj na scenie, nie ma dla nas.
Przecież tu nic nie ma, debilu. Idę teraz przejebać... Nie, najpierw kupię klub bokserski. Oczywiście. O kurwa, już kupiłem? O kurwa, o dwudziestej drugiej wydarzenie się rozpocznie. O kurwa, tu się zakłady przyjmuje. Ja pikole, ile... O, zajebiste! Otrzymasz, jeśli wygrasz, osoby stawiające otrzymują... Ty, to ja na plus czy na minus jestem w końcu? Ty, na zero chyba jestem. Dobra, się napierdalają. Ty, to na gołe pięści! Okej, dodżuję. Czerwony lepszy. O kurwa, ty, no czerwony... O! Ty, jak czerwony dodżuje, kurwa! Knockout! Knockout! Kurwa mać! Czyli co, ja zawsze tutaj na plus wychodzę. Na lewo można kupić... To jest apartament. Paweł! Paweł! Nie mieszkamy, kurwa, już w przytułku. Dobra. Ale mnie boli trzustka. Wypierdalaj. A to co? Kurwa, to za perwersy, to bracia, bracia zboczeniec, kurwa. Pod choinkę idź, tam masz sianko w prezencie? O kurwa, c... Ile kabony! Idę zobaczyć, idę zobaczyć do domu. Do mnie. No kurwa. Paweł. To jest życie, kurwa. Druga siłownia. Nowy dach odblokowany, możesz go kupić w menu ulepszeń siłowni na komputerze. O kurwa, ty, fajny ten sufit, tak szczerze. Ekskluzywny w chuj się wydaje. Tylko że on kosztuje dziesięć koła dolców, więc go nie kupię. Ty, dobra, mogę to kupić? Może tu zrobimy na przykład... Może tam zrobimy strefę cardio? Da się ścianę rozjebać! No bo nie mogę tu zrobić tylko, si-, tylko wiecie, oktagonu.
Witam, doszły mnie słuchy, że szuka pan ochroniarza na swoją siłownię. Swoje skromne usługi.
Basen! Kurwa, on się dopiero napełnia, ty. A co ty tu kurwa robisz? Co, co wy tu kurwa robicie?
Normalnie remont, kurwa, ludzie ćwiczą, ja napierdalam w ścianę, kurwa, leszczy młotkiem. Eee. O la la, kurwa! Leżaczek. Jasna cholera. Usuwaj drabinkę? Nie, no to nie Simsy, się chyba nie da. No i to trzeba ewidentnie przedłużyć. Ty, ale co, całe to takie czarne? Nie, no całe to czarne, przecież ta kurwa... Ktoś się za tyłek złapał chyba, kurwa, pod wodą. Ty, ten w ciuchach, no to się nie dziwię, że ktoś wkurwiony jest, jak ty w ciuchach, kurwa, się kąpiesz, zjebie pierdolony. Wypierdalaj stąd. A ty co, opalasz się, kurwa?
Hej Popo, damy sobie rekę uciąć, że na środku tej siłowni było boisko, no było boisko, było co nie Popo? Co nie?
Nie było. Idę, wa- idę po walkę. Przyjmuję. Telefon starej generacji. Dobra, dawaj, kurwa. Niech wygrywa czerwony. Oj, niech wygra. O kurwa. Nie. Kurwa. No ty leszczu pierdolony. Ja pikole, przecież ten czerwony to taka frajerzyna jest. Nawet Paweł, kurwa, widzi, że to frajer jest. Tragedia. Oj chuj. No dobra, tysiąc na plusie. Chodź. Idziemy do domu, nowego domu. Już nie będziemy tu spać, kurwa, w tym wypizdojowie. O kurwa, luksusowa recepcja teraz jest. Ty, muszę chyba lepszego mechanika zatrudnić, nie? Bo ten to taki opierdol robi. Nie, ty jesteś chyba pojebany. Schował się, kurwa, w damskiej. Dobra, zwalniam cię, kurwo jebana. I zatrudniam Klarę. Babę za chłopa wziął, ale to do sprzątania. Ty, dobra, zatrudniam Hitmana, kurwa. Chcę zobaczyć, jak ich napierdala. Zatrudniam Hitmana, nie? W drodze. O kurwa, jaki ziomeczek stoi, ty. O, pa, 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 idzie, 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 idzie. O kurwa, on z piochy napierdala od razu. <laughs> I pa, jak se idzie. Essa? E, to jakbym chciał siłownia, szatnia damska, ty spa?
I zawsze zanim zrobiła mi laskę, to mi robi wsadziłem
Ja pikole. Mam nadzieję, że płacą za to. Ale dobra, czym się różni? A, może być i sauna, i spa. No kuźwa. To one tu mają jak w raju teraz. <laughs> A u chłopów bieda jak skurwysyn, nie? Damski kibel. Oho, oho. O kurwa, ale ktoś ciosa wyłapał. Ty. Pa, jak połamany idzie, kurwa. O kurwa. <laughs> Ale napier, co za technika, kurwa, jest. Co mi się bardziej podoba, sklep czy gym? Yy, wydaje mi się, że tu się więcej dzieje, nie? Bo tu masz w kurwę N P C-ów. Yy, i, I tak wiesz, i każdy coś robi, nie? I można, <laughs> i przede wszystkim tu można komuś wypierdolić. Kupuję szklany, szklany przód. Zajebiście, ty. No, wygląda to już kozacko, nie? No kurwa. Dobra. Kończymy. I co teraz, widzowie? Kiedy następny stream? No to wpiszę niedziela piętnasta. Kocham was i papa. Pa.